E, Witamy wszystkich na konferencji prasowej po meczu z Estonią. Udany dla zawodników, niestety nieudany dla kibiców. E, Zaraz wyjaśnimy dlaczego jest z nami bramkarz reprezentacji Polski Norbert Jędruczek i przewodniczący Młyna e, i klubu kibiców Bartek Sawicki.
Dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkich
E, Niestety nie udało nam się do końca doprowadzić dopingu na dzisiejszym e, meczu, a przede wszystkim nie udało się nam przeprowadzić oprawy. E, Pewnie wielu kibiców zastanawiało się, dlaczego tylko na początku poszły serpentyny, a później e, był tylko doping bez żadnych efektów świetlnych e, ani, ani innych opraw. E, Teraz może e, oddam głos Norbertowi, który wypowie się na temat tego, e, jak wsparcie kibiców działa na, działa na zawodników i no jak odczuwacie, czy bez...
Zobacz jak się skoncentrował.
E, Nastą- nastąpiła zmiana, pojawił się Antoine Griezmann.
Dobry wieczór wszystkim serdecznie.
E,
Niestety pirotechnika nie wypaliła, ponieważ ochroniarze zachowywali się agresywnie w stosunku do naszych kibicy. Jestem zdruzgotany wręcz tym, ponieważ nie mogłem czuć tej atmosfery, którą czułbym po odpaleniu pirotechniki.
e, dokładnie. Teraz Bartek wytłumaczy nam, dlaczego nie mogliśmy zrobić naszego show.
Wstań z podłogi.
E, Jak to powiedziała nam ochrona, w państwie węgierskim pirotechnika jest zabroniona. To jest dla mnie niepojęte.
Ale jak to zabroniono?
Przyjeżdż- Przyjeżdżamy do przyjaciół, on mówią, że prawo tak nie pozwala.
Dokładnie. Powiedzieli nam, że jeśli tylko odpalimy racę albo stroboskopy, dostaniemy, muszą zawiadomić policję i zostaniemy aresztowani na 48 godzin.
Zostaniemy powinięci. A pirotechnika jest bezpieczna!
Tak jest!
Ej, za, za, za!
Polska! Polska!
Ja pierdolę.